Cześć, tutaj Michał, biegacz amator zdecydowanie nie należący do elity. Dzisiaj podzielę się z Wami moimi wrażeniami z pierwszego treningu w butach New Balance FuelCell Rebel V dwa. Ruszamy! Moja dzisiejsza sesja to podbiegi. Zacząłem od siedmiu spokojnych kilometrów, potem przyszedł czas na dziesięć podbiegów po sto pięćdziesiąt metrów i dwa kilometry trutu na wyciszenie. Cały trening to około dwanaście kilometrów i to był mój pierwszy bieg w Rebelsach od New Balance'a, ale zanim przejdę do moich wrażeń, trochę technikaliów. New Balance FuelCell Rebel V dwa to bardzo lekkie buty, ważą dwieście cztery gramy. Górna część buta to mieszanka syntetyków i siateczki, sprawia wrażenie mocno oddychającej. Podeszwa zrobiona została z pianki FuelCell, pianki, która jest znana z tego, że jest mega miękka, ale jednocześnie napędzająca i oddaje sporo energii. Pod piętą mamy trzydzieści milimetrów pianki, pod palcami dwadzieścia cztery milimetry, co daje nam sześciomilimetrowy drop. Spodnia część podeszwy została pokryta gumą Endurance w miejscach, które zazwyczaj szybciej się zużywają. Teoretycznie powinno to pomóc z trwałością, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Na pewno nie będę w stanie tego ocenić po tym jednym biegu. Rebelsy są raczej butami o standardowej szerokości, ale jeżeli potrzebujesz więcej miejsca w bucie, to zawsze możesz zainteresować się szerszą wersją tych butów. Yy, tą konkretną parę kupiłem za około pięćset złotych w sklepie biegacza. Yy, I w sumie patrząc po obecnych cenach butów, to nie jest źle. No ale dobra, koniec gadania o technikaliach, przejdźmy do moich wrażeń. Pierwsze wrażenie, jakie miałem po założeniu tych butów, to wow, jakie one są lekkie. Nawet porównując do Brooksów Hyperion Tempo, które miałem wcześniej, to prawie jakbym nie miał na sobie w ogóle butów. Tutaj też od razu zauważyłem to, o czym mówią wszyscy, czyli to, jak bardzo te buty są miękkie. Na co dzień na dłuższe wybieganie zakładam moje poduszeczki, czyli Asicsy Gel Nimbus dwadzieścia trzy, buty, które mają ogromną amortyzację, ale są przy tym dość masywne. W Rebelsach czuję podobną miękkość, ale są przy tym o wiele bardziej dynamiczne. To jest bardzo dziwne, biorąc pod uwagę, jak różne są to buty. Tą amortyzację poczują w większym stopniu biegający z pięty, bo tutaj tej pianki mamy więcej, ale biegający ze śródstopia też nie muszą się martwić. Nawet oni poczują tę miękkość. No ja czuję. Podczas moich podbiegów, kiedy biegłem szybciej, dość wyraźnie czułem zwrot energii z tych butów. Przy uderzeniu Rebelsami o ziemię i rozpoczęciu kolejnego kroku jest takie wrażenie popychania do przodu. To zdecydowanie najmocniejsze uczucie tego typu, jakie miałem w moich dotychczasowych butach, które miały być takie tempowe.
Zapiętek tutaj jest dość sztywny, ale jest wygodny. Od środka jest wyłożony miękkim materiałem, co sprawia, że wygodnie leży na pięcie i na ścięgnie Achillesa. Tutaj żadnych problemów nie zauważyłem. Moja sesja treningowa odbyła się zaraz po deszczu, więc przy okazji mogłem sprawdzić, jak w takich warunkach sprawuje się podeszwa. I tutaj muszę powiedzieć, że przyczepność była zdecydowanie niezła, mimo że było dość mokro i miejscami ślisko. To nie zaliczyłem żadnego poślizgu, nawet przy jakichś takich ostrzejszych zakrętach. To były rzeczy, które mi się podobały. Teraz czas na troszeczkę narzekania. Najwięcej uwag mam tutaj do cholewki. Nie trzyma ona stopy tak stabilnie, jakbym tego chciał. Trochę brakuje mi tutaj tych dodatkowych dziurek na sznurówki. Gdyby były, to mógłbym zrobić sobie ten tak zwany heel lock, czyli zablokowanie pięty, co prawdopodobnie rozwiązałoby moje problemy ze stabilnością, a tak stopa była dość luźna, zwłaszcza w trakcie podbiegów. Na płaskim aż tak tego nie odczuwałem. Kolejna rzecz, która jest związana z cholewką, też wyszła podczas podbiegów. Na środkowych palcach stóp pojawiły mi się otarcia w miejscu, w którym te dwa materiały tutaj się łączą. Mam nadzieję, że to była jednorazowa sprawa. Materiał jakby wydaje się być dość elastyczny, więc też mam nadzieję, że z kolejnymi biegami ten problem zniknie po prostu. Planuję używać tych butów do szybszych treningów, więc te treningi nie będą też jakieś super długie pod względem dystansu, tak myślę z dziesięć piętnaście kilometrów max. Dzisiaj miałem w sumie dwanaście kilometrów i to, to ocieranie palców o cholewkę było lekko odczuwalne, ale też nie było czymś, co by te, te buty zupełnie przekreśliło. No i tak jak mówiłem, mam nadzieję, że to jest jednorazowy problem. Kolejna rzecz, która budzi moje wątpliwości w tych butach, to język. Jest cienki, lekki, elastyczny, co moim zdaniem nie pomaga za bardzo w utrzymywaniu stopy w miejscu. No i ostatnia rzecz, ta pianka w podeszwie jest tak miękka w dotyku, chyba najbardziej miękka, jaką kiedykolwiek miałem w bucie do biegania. Samo w sobie to nie jest problemem, ale trochę obawiam się, że może mieć to wpływ na trwałość tych butów, no ale to po stu iluś kilometrach się okaże. I to były moje pierwsze wrażenia na temat butów New Balance FuelCell Rebel w wersji długiej i pełna recenzja wjedzie na kanał, jak tylko zrobię te sto pięćdziesiąt kilometrów w tych butach. Do tego czasu zachęcam Cię do rzucenia okiem na inne wideo na moim kanale. Mówię trochę o tematach biegowych, o diecie roślinnej i na przykład o zamiennikach posiłków. Jeśli podobał Ci się ten film, to oczywiście zostaw łapkę w górę, uderz w dzwoneczek, zasubskrybuj ten kanał. No i sprawdź też mojego Instagrama Roślinny Hawek. Tyle na dziś. Daj znać w komentarzu, jaki jest Twój ulubiony model butów do szybkich treningów, co sądzisz o tych Rebelsach od New Balance'a. A tymczasem ja się z Tobą żegnam i do zobaczenia następnym razem. Cześć!